Sport w aktualnościach. Sanoccy hokeiści już na drugiej rundzie kończą przygodę z Pucharem Polski. We własnej hali przegrali ze Stoczniowcem Gdańsk 1-3. Podczas tego spotkania kibice mogli zobaczyć nie tylko pojedynek hokejowy, ale także bokserski.
Gdańscy stoczniowcy to finaliści ubiegłorocznego Pucharu Polski i to oni rozpoczęli od bramki. W 11 minucie Rockiego pokonał Marek Wróbel. 4 minuty później Sanoczanie odpowiedzieli trafieniem Bartłomieja Gawliny, ale radość kibiców nie trwała długo. Po 20 sekundach dobre podanie zza bramki i celnym strzałem popisał się Roman Skuchan. Pod koniec pierwszej tercji na tafli zrobiło się gorąco. Kibice obejrzeli pojedynek bokserski pomiędzy kapitanem Sanoczan Marcinem Ćwikłą, a zawodnikiem gości Aronem Chmielewskim. I nie był to krótki incydent. Po chwili wyglądało to tak. A sędziowie nie mieli pomysłu, jak rozdzielić zawodników. Marcin Ćwikła udowodnił, że kondycji mu nie brakuje. Szkoda tylko, że cała para poszła w gwizdek. Uczestnicy bójki zostali wykluczeni z gry, a w trzeciej tercji goście trafieniem Łukasza Zachariasza potwierdzili, że to oni zasługują na grę w finałowym turnieju o Puchar Polski.